No dobrze, obiecałem Kamilowi, więc pokazuję. To jest Niezwyciężony Rafała Mikołajczyka, który jest wydany przez Bukę. W tym momencie jakie są możliwości? W tym momencie dostępne jest to, co widzicie, a więc dostępny jest regular. On kosztuje 90 zł. Ja go zaraz dokładniej pokażę, jak wygląda. I sprzedawany był, no ja dostałem przynajmniej taką wersję, że dostałem na osobnej kartce rysunek, a wewnątrz jest jeszcze wrys. Wydane jest to bardzo solidnie. Format to jest taki mniej więcej jak kiedyś z Kamilem robiliśmy materiał o Remenderze, to jest mniej więcej taki prawie jak Deadly Class, ten taki w powiększonej edycji wydany przez Image. Oprócz tego jest dostępny już za 90 zł nie regular, tylko limitowana okładka, a ponadto dostępny jest slipcase za 139 zł, czyli razem to będzie około 158 zł już z wysyłką. Teraz zajrzyjmy do środka, więc jest to adaptacja jednej z najważniejszych chyba powieści Stanisława Lema i widać, że autor komiksu podszedł do tego z niesamowitym pietyzmem, bo bardzo się przyłożył do tych rysunków. Komiks ma świetne kolory i doskonale jest oddana atmosfera grozy. Ja najlepiej wspominam właśnie sam te pierwsze sceny, czyli lądowanie Niezwyciężonego na planecie Regis 3, jak zaczyna się poszukiwanie załogi Kondora, a oprócz tego za chwilę będzie też taka fajna scena z metalowym miastem, to znaczy z tym, co oni uważali za miasto, a jednak okazało się, że było to coś zupełnie innego. Mikołajczyk, ja się bardzo cieszę w ogóle, że mamy, tu jest właśnie to miasto, że mamy takich autorów w Polsce. Widać autentyczne zainteresowanie twórczością Lema, że go urzekła ta książka, że on się nią bardzo zainteresował i strasznie się starał, żeby to jak najlepiej przełożyć na kadry komiksowe. I tu się z Michałem Wlekłym zgadzam, że on doskonale wybrał to, co powinno się wewnątrz komiksu znaleźć, w jaki sposób to się powinno znaleźć, a to, czego nie chciał jakby przekazywać w warstwie słownej, doskonale oddał ilustracjami. Okładka ma też tę zaletę, że ten pomarańczowy kolor, który na niej jest, doskonale, jak widzicie, pasuje do wnętrza komiksu. To jest takie charakterystyczne nawiązanie i to tworzy rzeczywiście taką jedność pomiędzy tą okładką a zawartością komiksów. Tu jest też ta fajna scena z opukiwaczem grobów, tak zwanym, i od tego momentu rzeczywiście atmosfera w komiksie robi się taka coraz bardziej groźna, coraz bardziej taka niepokojąca i no, mnie podobało się bardzo. Ja już w tym momencie czytam drugi raz i tak jak nawet wczoraj po nagraniu w sprawie Łowów Kravena, bo je mieliśmy, rozmawialiśmy z Michałem Wlekłym, z Kamilem o tym komiksie, Kamil jeszcze wtedy nie czytał, to ja mam jak najlepsze zdanie i o twórczości i cieszę się, że takich artystów mamy. Więc ja na pewno ten slipcase będę brał, zwłaszcza że mówię, to wydanie jest bardzo solidnie zrobione, papier jest matowy, ale jest gruby. Komiks jest bardzo dobrze zszyty i uważam, że jak za 90 zł to naprawdę jest super sprawa. Ja jeszcze teraz skontaktowałem się z Klaudyną Sułek z wydawnictwa Buka i zapytałem, czy jeszcze mogę zrobić przelew na fundację o zwierzakach po to, żeby dostać dodatkowy wrys. Ona powiedziała, że tak, więc jeżeli na przykład ktoś myśli nad zakupem komiksu w etui, jeszcze nie jest zdecydowany, czy chce zrobić wrys, to to jeszcze można zrobić później, więc też jest taka dodatkowa opcja, że po prostu dosyła się później polecenie przelewu i żadnych problemów tam Klaudyna nie robi, można, szybko odpowiada też na Messengerze, więc to jest naprawdę spoko. Dobra, no to z mojej strony to tyle, bo nie ma co przedłużać. Myślę, że jak miałem zachęcić, to zachęciłem i to dzięki, to tyle. Cześć.